Dzień dobry, witamy Was na kanale Wyloguj się do życia. Dzisiaj będziemy rozmawiać z panem doktorem Dariuszem Drążkowskim. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Na temat komunikatorów, które stosujemy lub zastępujemy nawet naszą codzienną rozmowę. A więc pierwsze pytanie, jakie panu doktorowi chcielibyśmy zadać, to jaki wpływ będą miały na nas komunikatory, gdy będziemy zastępować nimi zwyczajną rozmowę, na przykład w szkole czy w jakimkolwiek innym miejscu?
Um, można mówić w tym przypadku o zjawisku, gdy zastępowania rzeczywistych relacji z drugim człowiekiem, rzeczywistej komunikacji poprzez komunikowanie się za pośrednictwem komunikatorów. A tak jak wspominaliśmy w poprzednich rozmowach, tego typu forma komunikacji nie wpływa pozytywnie na nasz organizm i dobrostan pod względem, jak pokazują badania, zarówno fizjologicznym, tego, że nie zmniejsza się poziom stresu i napięcia nas, jeżeli komunikujemy się z kimś poprzez komunikator, a w sytuacji, gdy rozmawiamy z drugim człowiekiem bezpośrednio twarzą w twarz, e, zmniejsza się poziom kortyzolu na przykład we krwi, zwiększa się poziom oksytocyny, hormonu przywiązania. E, komunikaty internetowe, komunikatory internetowe tego nie dają. E, kontakt z drugim człowiekiem w bezpośrednim bezpośredni pozwala nam obserwować jego reakcje niewerbalne, pozwala nam poczuć się, poczuć uwagę tego drugiego człowieka. Jest to zjawisko fenomenalne pod względem procesów, jakie zachodzą w naszym umyśle, organizmie, tego jak nasza uwaga kierowana jest, całkowicie jest tu i teraz zaangażowana w proces rozmowy. Tego nie doświadczymy poprzez komunikator, który jest taką, można by powiedzieć, protezą, substytutem rzeczywistej relacji. I istnieje też zjawisko innego rodzaju, które stanowi problem, zjawisko phubbingu, phubbingu, gdy będąc z kimś w kontakcie rzeczywistym, nawet jak badania pokazują z naszym partnerem, z naszym, z naszym chłopakiem, z naszą dziewczyną, z naszym z mężem, żoną, my zamiast być w relacji z tą osobą, e, patrzymy w telefon. I to badania pokazują, że to, jeżeli to zjawisko jest powiązane z ilością konfliktów, jakie są w relacji i staje się predyktorem rozpadu relacji, gdyż pokazujemy, że mniej nas interesuje nasz partner niż to, co się dzieje na telefonie, niż ta rzeczywistość z mediów społecznościowych. Poza tym jest to też oczywiście niegrzeczne, <laughs> jeżeli w jakiejś sytuacji społecznej rozmowy z kimś patrzymy na swój, swój telefon i oglądamy tam media społecznościowe. Więc oczywiście można mówić o pozytywnych Konsekwencjach korzystania z tych mediów, kontaktów, form kontaktu z drugim człowiekiem, one nic nie kosztują. Jeżeli ktoś jest oddalony od nas, nie możemy się z nim regularnie widywać, wtedy pewnie można mówić o jakichś pozytywnych przejawach korzystania z tego typu mediów społecznościowych, form komunikatów z drugim człowiekiem, komunikacji, natomiast absolutnie to nie może zastępować bezpośrednich interakcji z drugim człowiekiem, gdyż nie wpłynie na to, że przez, na to, że na przykład zaspokoimy swoją potrzebę kontaktu z drugim człowiekiem, czy że przestaniemy się czuć samotni.
Czyli faktycznie te relacje budowane tylko i wyłącznie w internecie będą z natury gorsze niż takie budowane w realu lub częściowo w realu, a częściowo przez internet?
Tak naprawdę wydaje mi się, że niewielki odsetek relacji nasz jest czysto online, czysto wirtualnych w stu procentach. Z reguły to są mieszanki. I wydaje mi się, że w tych mieszankach ważne, żeby proporcja była i przechylała się na stronę tych relacji rzeczywistych. Dajmy na to, daną osobę nie widzieliśmy od kilku miesięcy i możemy z nią kontaktować się online i spytać się, co u ciebie słychać, żeby nam opowiedziała, co się wydarzyło w życiu i tak dalej. I wtedy zaspokoimy naszą potrzebę właśnie wiedzy, co u drugiego człowieka się dzieje. Ale przez to będziemy mieli mniejszą motywację, żeby spotkać się z tą osobą w realu, bo już wiemy, co u niej słychać. I w ten sposób w tych przypadku mieszanych relacji offline-online pojawia się ryzyko, że będziemy dążyć do łatwiejszych, bo nie trzeba pojechać do drugiego miasta, nie trzeba wyjść na miasto, żeby spotkać się z tym człowiekiem. Korzystamy z łatwiejszych rozwiązań i przez to rzadziej się widujemy z tą osobą, co zdaje się poniekąd wpływać na spłycenie intensywności, intymności relacji.
A tak jeszcze nawiązując do tego, że podczas rozmowy przez social media stosujemy różnego rodzaju emotikony. Czy to, że stosujemy właśnie je zamiast wyrażenia swoich uczuć poprzez słowa czy poprzez gesty, powoduje to, że, że jako mamy jakieś niedobory w tym kontakcie?
Ostatnie badania na przykład pokazują problem w zakresie empatii u młodych ludzi, którzy korzystają nadmiernie z social media, w tym znaczeniu, że ilość czasu spędzanego w social media wpływa na spadek empatii, więc tu może być coś na rzeczy w zakresie rozumienia emocji innych ludzi. Podstawowym składnikiem empatii jest poznawcza decentracja, umiejętność wczucia się, wczucia się w stany afektywne drugiego człowieka. Być może to jest jedynie przypuszczenie, przypuszczenie poprzez to, że podstawą, podstawową areną do rozgrywania się rzeczy o intensywnym W intensywnym ładunku emocjonalnych są media społecznościowe. Spada, spada zdolność do odczytywania stanów emocjonalnych człowieka w sytuacji bezpośredniej interakcji, a więc spada zdolność do odczuwania empatii. Jest to też zjawisko takie, myślę, spłycenia przeżywania emocji, mianowicie łatwo jest, następuje intensyfikacja zarówno pozytywnych, taka bipolarność, pozytywnych doświadczeń emocjonalnych, coś jest, jest bardzo dużo rzeczy niesamowicie super, super fajnych, wzbudzających szereg pozytywnych reakcji, dużo stawiamy tych pozytywnych minek, twarzy z uśmiechem, emotikonów. Jest niesamowita intensyfikacja, która jest trochę nieproporcjonalna do faktycznego stanu naszego afektywnego. Czy zdarzyło się na przykład panu albo państwu, żeby być umiarkowanie zadowolonym, tak siedzieć przed komputerem, gdzie, tak, z taką miną zblazowaną i wrzucać szereg tych pozytywnych twarzy, o jak super, o jakie fajne, tak, i jest tu, spada taka kongruencja między ekspresją emocji, bo to jest stanowi jakiś, jakąś formę ekspresji, a aktualnie przeżywanym stanem afektywnym.
Myślę, że każdemu.
W drugą stronę narasta zjawisko, że używania na przykład słowa, że coś nienawidzę czegoś. Tak? Dla mnie to słowo jest w współczesnym świecie w ostatnich latach nadużywane, gdyż tak naprawdę jak przyjrzeć się definicji słowa, czy czegoś się nienawidzi, to tak naprawdę to słowo jest, powinno być zarezerwowane do najbardziej skrajnych zjawisk. Mi trudno powiedzieć, czy ja czegokolwiek nienawidzę. A zostało jakby utożsamione słowem nie lubię. Ale media społecznościowe preferują te skrajne emocje, skrajny entuzjazm, skrajną dumę i skrajną nienawiść. Pojawia się jakby e, uproszczenie rzeczywistości emocjonalnej do tych dwóch skrajnych stanów. Najbardziej pożądane są skrajnie pozytywne reakcje, skrajnie negatywne. Gdy czytamy na, w portalach plotkarskich wypowiedzi gwiazd, które są, obijają się szerokim echem, to z reguły są skrajnie pozytywne, skrajnie negatywne, co zubaża całą paletę różnych doświadczeń afektywnych, które mamy do wyboru, zróżnicowanie i e, pewną subtelność doświadczeń pozytywnych e, i negatywnych w zakresie zarówno intensywności, jak i zróżnicowania, bo mamy bardzo dużo e, reakcji na przykład pozytywnych. No, mamy entuzjazm, różni się od dumy, różni się od radości, różni się od podekscytowania, czy też od zwyczajnego zadowolenia, czy poczucia satysfakcji z jakiegoś drobnego osiągnięcia. To są drobne, subtelne różnice, które z uwagi na te ograniczenia, które są narzucane przez emotikony, zostaną jakby wrzucone do większych worków i nasze życie emocjonalne może przez to się, wydaje mi się, że spłycać i zakres rozumienia emocji drugiego człowieka.
Znam takie osoby, które na co dzień są w ogóle właśnie nieemocjonalne, nie reagują emocjonalnie, wydają się być to trochę odcięte jakby za taką mgłą w życiu społecznym, bez reakcji z otoczeniem, a jednocześnie te same osoby w social media są wulkanem pozytywnych, różnych reakcji emocjonalnych, na przykład pozytywnych i tak dalej. I ta, taka rozbieżność na poziomie jednostkowym wydaje się na poziomie ogólnym dotyczyć każdego z nas w jakimś stopniu, w mniejszym bądź też większym.
A czy możemy tak uszeregować wszystkie komunikatory pod kątem formy, w jaki sposób się komunikujemy, czyli po pierwsze, czyli te najmniej rozwijające nasze relacje, najbardziej ograniczające będą zwykłe komunikatory tekstowe, takie jak Messenger czy dajmy na to Snapchat. Później na kolejnym stopniu będą rozmowy telefoniczne, czy jakiekolwiek, czy to za pośrednictwem zwykłej sieci telefonicznej, czy, czy za pośrednictwem właśnie social mediów. I na kolejnym etapie będą wideo, wideo rozmowy wszelkiego rodzaju. I dopiero na ostatnim, najlep- najlepsze, najkorzystniejsze dla nas będą bezpośrednie relacje.
Zgadzam się zdecydowanie. To, co pan narysował, myślę, że jest to skala, jakbym powiedział, intymności, zaangażowania emocjonalnego, z różnicą o różnym stopniu intymności, zaangażowania emocjonalnego, czy po prostu e, skala odzwierciedlająca zgodność danego kanału komunikacji z rzeczywistym, z rzeczywistą bezpośrednią interakcją z drugim człowiekiem. I myślę, i tak też badania pokazują na przykład na temat rozmowy telefonicznej, że ona jest lepsza pod względem psychologicznym niż to, co się dzieje na komunikatorach, ale nie daje w pełni tego kontaktu satysfakcjonującego, co bezpośrednia relacja. Więc, więc można jak najbardziej uszeregować jako mniej zagrażające, lepsze, gorsze formy kontaktu z drugim, z drugim człowiekiem. Rozmowa telefoniczna i Skype są o tyle fajne, że tam one włączają spontaniczność. Gdy mamy komunikator, my mamy czas na zastanowienie się. My nie obserwujemy bezpośredniej reakcji drugiego człowieka, a istnieje w nas tendencja do tego, prawdziwe emocje, nie tych, które nie jesteśmy w stanie ukryć, one są spontaniczne, natychmiastowe. Nie da się ich skontrolować, absolutnie. To są te mikroekspresje, żywa radość albo żywy, żywe okazanie zazdrości, jeżeli ktoś nam o czymś opowiada. Trudno to ukryć. Ludzie wyczuwają te spontaniczne, żywe reakcje. Łatwo nam to wyczu- wyczuć w sytuacji bezpośredniej interakcji z drugim człowiekiem. Trochę trudniej, gdy rozmawiamy telefonicznie, ale w głosie też to słychać. Czy ktoś tak naprawdę się cieszy z naszego sukcesu, czy tylko tak, tylko tak mówi. A, a komunikatory dają pełną kontrolę nad zarówno naszym wizerunkiem, jaki tworzymy w mediach społecznościowych, jak i nad formą komunikacji i nie ma spontaniczności wtedy, jest zdecydowanie ograniczona, co sprawia, Że staje się to mniej wiarygodne źródło kontaktu z drugim człowiekiem.
A gdybyśmy porównywali, tak jak mamy po kolei te wszystkie kategorie, czyli pierwsze, do rozmów tekstowych, do pisania tekstów dodajemy głos, tonację i tak dalej, to wtedy mamy kolejny, bo, kolejny bodziec. Dodajemy gesty, które widzimy na wideorozmowie i wtedy będziemy mieli kolejny bodziec.
Mhm.
Natomiast pozostaje kwestia różnic pomiędzy samym wideorozmową a bezpośrednią relacją. Gdzie tu jest właśnie ta różnica? Skąd ona wynika?
Hmm. Przyznam, że nie zastanawiałem się nad tą kwestią uprzednio. Nie znam też badań, które by dotyczyły tej kwestii, bo zasadniczo kanał audio i słyszymy tak samo drugą osobę, widzimy powiedzmy w jakimś aspekcie w ten sam sposób drugiego człowieka, więc być może, kto wie, to jest na, pod, na poziomie tym ostatnim, który, ostatniego ze zmysłów, który zdaje się, ostatnich dwóch zmysłów, gdzie nie jest możliwa bezpośrednia interakcja, mianowicie kontaktu cielesnego i zapachu, węchu. Węch odgrywa istotną rolę w naszych kontaktach, nie tylko w zakresie damsko-męskich, na przykład i feromonów, ale na przykład poziom stresu jest przekazywany za pomocą węchu. Było na to, dałem przykładowo badanie, gdy kobietom, osobom badanym dano do powąchania, powąchania t-shirt osób, które pisały egzamin, klasówkę. I sprawdzano, jak one po, po powąchaniu takich t-shirtów były, były zestresowane w porównaniu do wąchania t-shirtu osób, które miały to na sobie, a nie, były, nie pisały klasówki. I były bardziej zestresowane osoby badane, które wąchały t-shirt zestresowanej osoby. Więc jest to dosyć niezbadana dziedzina, ale wiele wskazuje na to, że zapach, że część hormonów wydziela, powoduje, że zmienia się zapach naszego ciała, co wpływa na przebieg interakcji, na przykład w kontaktach damsko-męskich. Drugą kwestią jest właśnie dotyk, zwłaszcza w przypadku tych relacji romantycznych, gdzie jest bardzo dużo zasad społecznych obwarujących to, gdzie i kiedy można kogoś dotykać, ale też chociażby w relacjach przyjacielskich poklepanie po ramieniu, przytulenie w sytuacji, gdy ktoś przeżywa duży stres, jest czymś, czymś, czego nie doświadczymy w kontakcie na przykład przez Skype'a. Są badania, które obrazują, że ilość tego, ile razy się przytulamy z innymi ludźmi, ze swoim partnerem i tak dalej, negatywnie koreluje z poziomem stresu. Im więcej się przytulamy, tym mniej jesteśmy zestresowani na przykład. Więc taki kontakt na poziomie audio, na tych zmysłów, słuchu, wzroku wydaje się być niemalże tożsamy, ale nie ma bezpośredniego kontaktu cielesnego, nie ma, nie ma zapachu, w ten proces zaanga- zaangażowany. I jest też pytanie o nasze chyba subiektywne Poczucie, że to jest rzeczywiste, jest taki konstrukt jak imersja, wczucie się w świat wirtualny, ale też imersja w zakresie kontaktu, e, zaangażowania w kontakt e, zapośredniczony. Jeżeli mamy poczucie lekkie odrealnienia, lekkie, że to tak nie jest, na, że ta sytuacja jest nie do końca rzeczywista, że ten kontakt jest wirtualny, to takie przekonanie może wpłynąć na to, że ten kontakt będzie mniej satysfakcjonujący. W jednym z badań, które właśnie przeprowadziłem, owa imersja, poczucie rzeczywistości świata wirtualnego wiązała się pozytywnie z wsparciem wirtualnym, które otrzymujemy. Innymi słowy, im bardziej dana osoba wierzyła, że świat nierealny jest rzeczywisty i bardziej była wciągnięta, tym bardziej była usatysfakcjonowana ze wsparcia, które otrzymywała ze strony innych uczestników tego świata. Myślę, że to może mieć przełożenie na kontakt z drugim człowiekiem poprzez Skype'a. Wiara w to, że ten kontakt jest, przekonanie w to, że ten kontakt jest zbliżony do rzeczywistego.
Teraz przypomniał mi się motyw różnego rodzaju hologramów wszechobecny w filmach, ale także sama technologia, którą dzisiaj dysponujemy, czyli technologia V R i rozszerzonej rzeczywistości, czy ona jest w stanie, jest taka możliwość, żeby zaspokoiła właśnie te potrzeby i umożliwiła nam kontakt tak zbliżony do realnej rozmowy, że można by było ją przyrównywać i nie byłoby większych różnic pomiędzy.
Myślę, że to jest krok naprzód w stronę, w stronę urealnienia e, zapośredniczonych poprzez określone medium, poprzez internet relacji z drugim człowiekiem. W tym zakresie widzimy, że V R przyczyniają się do tego, że wrażenia wzrokowe stają się już zdecydowanie bliższe co do rzeczywistości, ale nadal na przykład te wrażenia zapachowe, dotykowe tutaj nie są, nie uczestniczą w bezpośredniej interakcji, ale tak, to jest z pewnością krok naprzód.
Jeszcze chciałbym zadać takie pytanie dotyczące tych, tej grupy komunikatorów, które wymuszają na nas pewną regularność albo, albo jakieś działanie pod, zbliżone do regularności. Mam tu na myśli Snapchata i tak zwane dni, czyli punkty, które się zdo-, w pewnym sensie punkty, które się zdobywa za wysyłanie codziennie, codziennie wiadomości w formie właśnie zdjęcia do naszych znajomych i jeżeli będziemy to kontynuować przez okres czasu, to będziemy zbierać po kolei te punkty. I kwestia jest taka, czy taka regularność, zachęcanie do takiej regularności kontaktu może powodować to, że właśnie ten kontakt będzie lepszy, czy, czy, idą, czy wręcz przeciwnie, że będzie gorszy, dlatego że będziemy zmuszeni i będziemy wysyłać właśnie treści gorszej jakości, treści niepotrzebne.
Użyjmy analogii z świata rzeczywistego. Dajmy na to, że mamy dwóch znajomych, Janka i Maćka.
Janek i Maciek odwiedzają nas w domu. Janek przychodzi od czasu do czasu, czasami pięć razy w tygodniu, czasami raz na dwa tygodnie. Wtedy, kiedy chce czymś nam, o czymś nam opowiedzieć, coś się wydarzyło, chce, żeby, żebyśmy wspólnie spędzili czas, pograli w piłkę, pograli w gry i jakoś zagospodarowali ten czas. I z drugiej strony mamy Maćka, jeżeli nie pomyliłem imion, którego mama codziennie do nas wysyła, każe mu do nas chodzić, bo uważa, że jesteśmy, pozytywnie na niego wpływamy i powinni, on powinien codziennie, i nie ma innych w okolicy znajomych, więc mama uznaje, że on powinien do nas codziennie chodzić. I codziennie do nas Maciek przychodzi z obowiązku, bo mama mu każe. I teraz można zadać sobie pytanie, jak będziemy traktować relacje z jednym i z drugim z perspektywy ich motywacji do tego, żeby wchodzić z, na, z nami w interakcję i jak będą przebiegały te, te nasze spotkania z jednym bądź też z drugim w sytuacji wymuszenia w przypadku tej osoby, która robi to nie do końca z własnej woli, czy też jest do tego zachęcana w inny sposób. Więc myślę, że przełożenie tego do tego przykładu ze Snapchatem pokazuje, że takie treści, które są publikowane z pobudek, nie chęcią podzielenia się własnymi doświadczeniami, przeżyciami, emocjami, tylko żeby zdobyć punkty w jakimś rankingu, że to będzie, tego typu komunikaty będą spotykały się z mniejszym zainteresowaniem, będzie mniejsze zaangażowanie w te treści i że nie będą realizowały tej funkcji społecznej w porównaniu do tych bardziej spontanicznych komunikatów.
Dziękujemy panu doktorowi za tą rozmowę.
Dziękuję.
My zapraszamy do zadawania pytań, zachęcamy do odwiedzenia naszej strony na Facebooku, do śledzenia naszego kanału na YouTubie, na którym będą się pojawiać jeszcze kolejne filmiki. Dziękujemy jeszcze raz Wam za uwagę i do zobaczenia.